Weszłam tylko po kurtkę, a wyszłam z całą torbą rzeczy za 400 zł, a kurtki nie kupiłam. Chodź, pokażę Ci, jakie perełki upolowałam. Haul odzieżowy za 400 zł. Dzisiaj nagrywam z sypialni. Powiem Ci, że jestem bardzo zadowolona z tych zakupów, bo są tutaj super rzeczy w eleganckich cenach. Zresztą sami zobaczcie. I już Wam pokazuję, co ja tutaj mam. I od razu mówię, to nie jest reklama, to jest po prostu pokazanie moich prywatnych zakupów. Mam tutaj taką fajną koszulkę z Pumy za niecałe 4 dychy. Kolejna koszulka dla młodego z firmy 4F. Ta kosztuje niecałe 3 dyszki. Ta koszulka również dla młodego z 4F za niecałe 25 zeta. No i koszulka dla małego, kolejna. I ta kosztowała 4 dychy, firma Kappa. No to mały ma 4 koszulki. Lecimy. Stary sobie kupił takie spodnie z 4F-a. Cena niecałe 7 dyszek. Okej, tutaj je położę. Taką sobie wybrał koszulkę mój mąż z 4F za 5 dyszek. Koszulka dla starszaka 4F za 4 dychy. Kolejna koszulka dla starszaka, taka, i to jest firma Beverly Hills, coś takiego. I tutaj jest cena 25 zeta.
No i rzeczy dla mnie. Ja sobie kupiłam koszulkę z 4F za 35 zeta i o, to jest coś takiego. Bardzo mi się ta koszulka podoba, szczerze Wam powiem. Super. I mam jeszcze z Kappy taką jasną za 5 dyszek. I też mi się ona bardzo podoba. I za te wszystkie rzeczy, moi drodzy, zapłaciliśmy, mam tutaj paragon, 405 zł i 90 groszy. I Wam powiem, że moim zdaniem jest to dobra cena. Moim zdaniem super cena za te wszystkie rzeczy, ale daj znać w komentarzu, co Ty o tym myślisz, bo ja uważam, że zyskałam na tych zakupach. Życzę Tobie udanego dnia. Pa!